Wiem, co chciałem jeszcze zrobić. Wiem, co jeszcze chciałem zrobić przed TikTokami. Bo to nie jest, to jest krótki filmik, a też ciekawy. Kurwa, ile kostka już generuje wyświetleń. Szacun, dobry kanał, naprawdę, już będę to milion razy powtarzał. Jak Malczyńscy zniszczyli swój kanał, jest ciekawe. Ja kiedyś, nie wiem, czy pamiętacie, swoją drogą, ja kiedyś miałem taki epizod z Malczyńskimi, tak zwana wojna na... Oni mówili gitara siema, a ja mówiłem kurwa fortepian elo. I nagrywaliśmy odcinki i ja mówiłem, że oni są kurwa, że ich przywitanie jest chujowe, a moje jest chuj lepsze. Kosteczka, proszę państwa, jak Malczyński zniszczyli swój kanał. Props za to, co robi, bo 5 godzin od publikacji już ma 100 koła wyświetleń. 50. Pamiętam, jak pierwszy raz go na streamie pokazałem, miał 11 tysięcy subów, nie? Sany V2 Polski? To prawda, no, to prawda. Czy jak wpiszę fortepian elo na moim YouTubie, to będzie jakiś film? Fortepian elo. Gitara siema? Jest. Jaki syf w ogóle, kurwa. Ja jaki kurwa syf. Co to kurwa za syf? Gitara się... Jeśli myślałeś, że się przywitam tym żałosnym przywitaniem, to się myliłeś, mordeczko. Siedziałem dzisiaj cały wieczór i wymyśliłem własne. 100 razy lepsze niż to, co to gitara. Fortepian elo! <laughs> I napisałem taki post na moim fanpage. Dobra, stary, ale prawda jest taka, że ja to sam montowałem. To nie był Gargamel vlog montage, tylko to był po prostu taki memiczny styl montowania. Ale to prawda, no Gargamel był najpopularniejszy z tego. I nadal montowałem lepiej niż Kamil Eksior, kurwa. Ja pierdolę, stary. Weź ty się naucz, bo to kurwa żenujące. Page'u. I tam... I napisałem, ja mówię fortepian, wy mówicie elo. I wszyscy tam to zdjęcie. Elo, wiecie, jak na koncercie hip-hopowym. I napisał w komentarzu do mnie Marcin Malczyński, czyli ten od gitary. I on napisał tam o prawa autorskie. No to ja sobie myślę, koleś, rozegrajmy to poważnie. I ja mu piszę na PW, ziomeczku, zdajesz sobie sprawę, że fortepian elo jest lepszy niż gitara, siema? On do mnie, słuchajcie, on do mnie, nigdy nie jest, zawsze gitara wygrywa z fortepian. Ja mówię, koleś, chyba se kpisz, jak ja jestem mistrz YouTube, ustalam trendy. I on mi wysłał takie swoje zdjęcia. Ja mówię, koleś, co to masz na sobie? Jakieś gitara siema, jakiś ten... Ja mam skirt z mojego sklepu, o. No i on sam, no i wojna, no i, a ja, zobaczysz, i dużo wykrzykników. No i on mi zaczął jakieś artykuły prawne tutaj, że artykuł 1.1 gitara siema. Ja mówię, o co mu chodzi? I zaczął wklejać tutaj jakieś dziwne zdjęcia. Tutaj. Jakie dziwne zdjęcia? A, dobra. Jakieś to zdjęcie, tu zdjęcie szanowanego youtubera, tu jakieś zdjęcie pół twarzy jego, nie rozumiem. Ja mu wysłałem moją twarz wojenną, a on mi odpowiedział jakimś złapaniem za głowę. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, o co chodzi, nie wiem, o co chodzi. W każdym bądź razie, wiadomo, co jest lepsze. Fortepian elo górą.
Właśnie, Malczyński. Ciężkie czasy, widzowie. <clears throat> Ciężkie czasy to były. Bardzo ciężkie, ciężkie czasy to były. No ale kiedyś tak było.
Produkcje te docierały do milionów odbiorców.
Typowy dres, typowy waper.
Jednak jeżeli spojrzymy na to, jak jego kanał wygląda dzisiaj, to zobaczymy wręcz ogromny spadek, do około 20 tysięcy wyświetleń. W jaki sposób doprowadził on swój
O kurde, aż tak? O kurde, nawet nie wiedziałem.
kanał do aż takiej ruiny? Zacznijmy od początku.
Damn.
Pierwsze obecnie publiczne filmy Marcina sięgają 2014 roku.
Co to za podejrzany tytuł? Marcin, co ty w tym filmie mówiłeś? P-Worda? On tak, puszczę wam pierwszy filmik <laughs> Marcina Malczyńskiego. Siemano!
Następnie tato zajmował się vlogami, w których głównie wypowiadał swoją opinię na najróżniejsze tematy.
Do popisu, mordeczko.
Format w tamtym czasie bardzo popularny. Coś, co robili m.in.
Ciekawe, na jakie tematy się wypowiadał.
Kolorowy Vlog czy Igor Ignacy. Jednak vlogi nie przynosiły Marcinowi zbyt dużych wyświetleń.
O Jezus, zapomniałem o nich.
Mógł on liczyć
Nie, no nie zapomniałem w sumie o nich. To były ważne postacie w YouTube'owej popkulturze.
na zaledwie kilkaset miesięcznych odsłon. Zaczął więc eksperymentować z treściami i dodawać filmy polegające na parodiowaniu danych grup społecznych czy danych zjawisk, jak typowy widz YouTube czy 10 typów graczy.
Typowy widz YouTube. 10 typów graczy League of Legends. No nieźle. Typowy widz YouTube. Kurwa, pewnie tu chodziło o Minecrafta, nie? Że zbroja i tutaj pewnie ten. Pewnie mówili, kiedy Minecraft. Założę się, że o to chodziło.
I to właśnie te filmy zaczęły zbierać dużo większe wyświetlenia niż vlogi. Więc Marcin zaczął dodawać coraz więcej tego typu kontentu, rozwijając swój kanał do poziomu, w którym mógł co miesiąc liczyć na 2 miliony miesięcznych wyświetleń.
Na stówę.
Jednak momentem przełomowym będzie maj 2016 roku.
Pewnie ten, no, dres.
Tego miesiąca Marcin postanowił kompletnie zrezygnować z vlogów i skupił się tylko na tworzeniu kontentu scenkowego, co wystrzeliło jego kanał na nowy poziom.
Jo. Ej ja.
Zaledwie 2 miesiące później, bo w lipcu 2016 roku, przebija on barierę 20 milionów miesięcznych wyświetleń.
Big Boy Game 11? On miał taki kurwa, taką nazwę kanału?
Jednak wyświetlenia szybko spadły i ustatkowały się na poziomie około 10 milionów. Od maja 2016 roku
Co? Czekaj. Big Boy Game 11. YouTube.com Big Boy Game 11. Kurwa! Faktycznie! Faktycznie! Big Boy Game 11. Taki ma URL do kanału. Ja mam nadal multi gameplay guy w sumie, więc.
coś, co udaje się bardzo małej liczbie kanałów. Jednak wyświetlenia szybko spadły i ustatkowały się na poziomie około 10 milionów.
Nie uciekniesz od swojej przeszłości?
Od maja 2016 roku do listopada 2017 tylko dwa filmy na dzień dzisiejszy nie przebiły bariery miliona wyświetleń.
Nie chcę.
To właśnie w tym okresie powstawały najbardziej udane serie braci Malczyńskich, jak wspomniane wcześniej typowy
Typowy żul. Typowy dres. Typowy dres. To miało tyle odcinków, stary. Więcej niż moda na sukces. Niekończący się stary, niekończąca się seria. Typowy dres 100.
Vapor czy typowy Dres, w którego wcielał się jego brat i stał się on ważną postacią tego kanału, wręcz jego współwłaścicielem.
Techno żul.
Ich kolaboracyjna piosenka wydana z duetem Letni zebrała na dzień
O Jezu, Seba Mobil, kurwa mać.
dzisiejszy 17 milionów wyświetleń, a ich ciuchy generowały ogromny ruch. Z wywiadu udzielonego w tym roku dowiadujemy się, że potrafili oni sprzedać 1,5 tysiąca koszulek w jeden dzień.
Masakra, nie?
W
Oni płytę w ogóle wydali, ja zapomniałem. Ile? 1500 w jeden dzień? Ja pierdolę, widzowie, ile to jest 1500 w jeden dzień, kurwa? W chuj kapusty to jest, widzowie, naprawdę.
Rzeczy lifestyle'owe generowały słabe wyświetlenia na tle tych scenkowych. Przykładowo film, w którym chłopaki piją najbardziej obrzydliwy napój, zebrał zaledwie 200 tysięcy wyświetleń.
Co? Nie no, stary. Dla 200 tysięcy wyświetleń pić żygi. Oni jakby tutaj zrobili tytuł. Typowy Seba pije najobrzydliwszy napój na świecie, wtedy by siadło. Gwarantuję wam.
Od tego momentu ich kanał wrzucał zarówno content scenkowy, jak i lifestyle'owy. Ten lifestyle'owy szedł dużo gorzej niż scenkowy, jednak z czasem scenkowy również zaczął podupadać. I o ile ciężko podać dokładny powód, dlaczego tak się stało,
Gitara siema, stary. To jest drip. Nie no, stary, ale jak teraz na to patrzę, stary, żeby taką koszulkę kupić i nosić, trzeba być pewnym siebie.
na kanale Malczyńskich na dzień dzisiejszy jest ponad 60 filmów ze słowem dres w tytule.
60? Kurwa, ale to zmilkersowali to mocno.
Drugim powodem może być to, że po prostu content scenkowy na YouTube się trochę przejadł, a na top wskoczył content w stylu Freeza. Trzecim powodem mogą być ucięte zasięgi przez filmy, które generowały.
No, znaczy to nawet nie chodzi, że przez filmy, ale ogólnie jest coś takiego chujowego w YouTubie, że promowane są jakby kanały nowe, a nie stare. Zresztą to widać na przykładzie moim, jak wygląda kanał Young Multi Live, a jak wygląda kanał YFL, nie? Zupełnie, zupełnie inaczej. A powinno być na odwrót, no ale... Jebać starych twórców, te kurwy stare!
Rok 2019 według mnie będzie rokiem przełomowym upadku kanału Malczyńskich. W roku tym Marcin Malczyński dołącza do Dawida w Fame MMA. Jak pokazują statystyki, od tego momentu wszystko zaczęło się sypać.
Stary, to jest pierwszy przykład chyba youtubera, który <laughs> wystąpił na MMA i stracił zasięgi.
Od tego momentu najprawdopodobniej rodzeństwo zaczęło się coraz bardziej skupiać na treningach i karierze wojowników i ostawili trochę na bok tworzenie filmów.
Kurwa, współczuję, stary. Co jest, kurwa?
Jeżeli porównacie filmy z przykładowo
Wszyscy, stary, idą na FMA, rosną im zasięgi, stary, robią, a tutaj, kurwa, na odwrót.
2017 do obecnych, to zobaczycie spadek jakości. W starych filmach czuć było, że im się po prostu chce, podczas gdy nowe filmy wyglądają jak stworzone przez sztuczną inteligencję, a duża część ich wygląda tak. Na początek dwie lub trzy scenki opowiadające żart, potem bracia Malczyńscy zaczynają prosić o łapki, suby i komentarze, machając rękami w stronę kamery. Kolejne kilka żartów, po czym minuta reklamy jakiejś gry mobilnej czy innej usługi.
Naprawdę?
Jeżeli klikniecie w jakikolwiek film scenkowy Malczyński dodany po roku
O kurwa.
No bo Marcin
2019, to macie
O kurwa, co jest?
przegrał walki w mniej
Raid Shadow Legends! Kocham tą grę. Kiedy kolejny sponsoring od Raid Shadow Legends?
stałem. Spadek jakości w połączeniu z czynnikami, które poruszyłem wcześniej, nie mogły się dobrze skończyć. Więc ich filmy powoli traciły wyświetlenia z odcinka na odcinek. Ostatni raz, kiedy przebili oni milion wyświetleń, był w marcu 2020 roku. I od tego momentu mówimy o powolnym, aczkolwiek bardzo widocznym spadku. W 2020 zostali też właścicielami organizacji sportowej Hit Esports.
Co to jest?
Chłopaki, jak twierdzi sam Dawid, nie zarobili na tym ani złotówki.
O kurwa mać.
A była to kolejna rzecz po Fame MMA, która odciągała ich od YouTube'a. Ostatni film dodany przez braci Malczyńskich zebrał 13 tysięcy wyświetleń w 2 dni. Pomimo promocji na Instastory na obu Instagramach braci, na których łącznie mają milion followersów. Jednak ktoś teraz może powiedzieć, że chłopakom niepotrzebny jest przecież kanał, bo są zawodnikami Fame MMA. Jednak czy nie jest to trochę pułapka, w którą wpada coraz więcej osób?
No, ja dlatego właśnie o tym mówię. To często jest tak, że po prostu stają się zawodnikami Fame MMA i będą uzależnieni od Fame MMA. Będą musieli kurwa napierdalać, a jak się skończą zasięgi, to kto wie, czy będą mieli na przykład kolejną walkę. I już teraz to widzę, że po prostu są niektórzy, którzy tak odpierdalają po to, żeby mieć walkę, bo bez niego nie mają do czego kurwa co do gara włożyć, nie?
Czy bracia Malczyńscy opłacają się Fame MMA? Bo skoro generują oni wyświetlenia na poziomie 20 tysięcy pomimo promocji na Instagramie,
No właśnie. Szkoda, bo chłopaki są... Kurwa, chłopaki prywatnie ich poznałem, są mega w porządku, nie? Ale kurwa mi się wydaje, że opieranie właśnie kontentu o Fame MMA i tak dalej jest w dzisiejszych czasach to już jest strasznie przejedzone, nie? No to ja bym na przykład, mi by się na przykład nie chciało oglądać, nie wiem, kolejnego treningu na przykład, albo coś, wiesz, no wyjebane, nie?
ilu mają jeszcze wiernych fanów, skoro ich oglądalność wygląda w taki sposób? Czy chłopaki nie obudzą się w momencie, w którym nie będą już dostawać nowych propozycji walk?
Z drugiej strony może być też tak, że na przykład, nie wiem, że mają jakichś fanów po prostu na Instagramie i ci fani, którzy kiedyś oglądali typowego dresa, mają wyjebane na typowego dresa, ale na przykład nadal ich śledzą na Instagramie, nie wiem, może jakoś przez Instagrama sobie mogą zarabiać i po prostu ten YouTube już nie jest tak oglądany przez nich, no bo ludzie wydorośleli już nie będą oglądać typowego dresa. Nie wiem, nie mam pojęcia.
Fame MMA bierze coraz to większe gwiazdy, więc naturalnie pozycja chłopaków spadła diametralnie. Marcin po pierwszej wygranej walce o pas z Adbusterem nie miał najlepszego czasu w Fame MMA. Po wygranej walce swoje dwie następne walki przegrał w kolejno 56 i 28 sekund.
Kurwa.
A patrząc na komentarze, wiele osób jest dosyć negatywnie nastawionych do Marcina. Obecnie nic nie wskazuje, aby ich kanał miał odbić się od dna. Jednak to, jak potoczy się ich kariera internetowa, to już czas pokaże.
Wszystko się kończy, widzowie. Kiedyś będzie też taki materiał o mnie. Trochę przedłużyłem, trochę go oddaliłem, bo już mógł się niedługo pojawić, ale trochę przedłużyłem swoją karierę teraz, więc taki plus przynajmniej, że trochę to odłożyłem w czasie. Ale trzymam kciuki, żeby było dobrze.